Fashion Week w Galerii Katowickiej. Nie mogło nas tu zabraknąć. Dzieje się bardzo dużo. Spotykamy się z ludźmi z czołowych list świata modowego. Będziemy się widzieć dzisiaj z Jessicą Mercedes, a także z ekskluzywnym Menelem. A za moimi plecami trwa akurat Make-up School salonu Sephora. Dziewczyny podpowiadają naszym gościom, jak pięknie się pomalować na dzień, ale i na wieczór. Nie mogło nas tu zabraknąć, bo spotkanie to prowadzi m.in. Michał Piróg. Michał znany jest jako choreograf i tancerz, a także charyzmatyczny juror You Can Dance. Dzisiaj Fashion Week w Galerii Katowickiej, 13 i 14 maja, ale Fashion Week gości tutaj rokrocznie.
She likes fashion. She likes fashion. She likes fashion. She likes fashion. She likes
Boys, parties, style, fame.
Wydaje mi się, że przede wszystkim jest ładnym chłopcem. A pomysł stąd, że znajomy aktor ciągle podpowiada nam, puśćcie go na jakieś zdjęcia, ma taką twarz, że na pewno coś trzeba z tym zrobić.
Bardzo chciałam dzisiaj być modelem, ale nie wiedziałam, co zrobić z rękami.
Tak, rzeczywiście z tymi rękami był problem. Pytał mnie ciągle, co ma z nimi zrobić, ale myślę, że finalnie wyszło w porządku.
Boys, parties, style, fame, glamour, runway, style, fame. Boys, parties, style, fame, glamour, runway, style, fame.
She likes fashion. She likes fashion. She likes
Boys, parties, style.
Drugi dzień Fashion Week w Galerii Katowickiej. Dzisiaj nie mniej atrakcji niż wczoraj. Będzie pokaz mody dziecięcej, reporter Young, a także castingi do Avant Models, jednej z najbardziej renomowanych agencji modelek w Polsce. Zapraszam na Katowicką TV, Anna Ujma.
Jesteśmy w Galerii Katowickiej na Katowice Fashion Week. Jest to trzecia edycja castingu Avant Models, tutaj właśnie w galerii. Ze mną jest zwyciężczyni poprzedniej edycji Julia Gryc. O jej wygranej zdecydowała przede wszystkim jej sylwetka, niesamowita uroda i delikatność i świeżość, którą ma w sobie. Julia, pamiętasz, jak to się zaczęło i dlaczego na casting zdecydowałaś się przyjść?
No, oczywiście, że pamiętam. To był bardzo fajny dzień w moim życiu i nigdy go nie zapomnę.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy z Galerii Katowickiej, Katowice Fashion Week. Tutaj naprawdę możemy spełnić wasze marzenia.
She likes.
Boys, parties, style, fame, glamour, runway, style, fame,
She likes. She likes fashion. She likes fashion. She likes fashion.
parties, style, fame,
She likes fashion. She likes fashion. She likes fashion. She likes fashion. She likes.
boys, parties, style, fame,
She likes.
Glamour. Runway. Style. Fame.
She likes fashion. She likes fashion. She likes.
Boys. Parties. Style. Fame.
She likes.
Glamour. Runway. Style. Fame.
She likes.
Boys. Parties. Style. Fame.
She likes.
Fame.
Zarejestrowałam aplikację na swoim telefonie jakiś miesiąc temu i zaczęłam zakupy w różnych sklepach. Na początku moje miejsce nie było tak wysokie, potem z czasem zaczęła ta aplikacja, wciągnęła mnie i zaczęłam z niej bardzo często korzystać. No i dzisiaj wreszcie udało się wygrać Fiata.
Aplikacja, nazywamy ją NaviShopper Galerii Katowickiej, no to unikalny projekt tak naprawdę w Europie. Jest to pierwsze wdrożenie w centrum handlowym aplikacji mobilnej na telefon dla klientów, która łączy bardzo wiele funkcji. Po pierwsze program lojalnościowy, gdzie za zakupy klienci odbierają nagrody. Od bardzo małych nagród za małe zakupy po nagrody duże i wartościowe. Rywalizacja o ten samochód trwała dzisiaj do samego końca. O 18 godzinie przestaliśmy rejestrować paragony. Myślę, że nagroda warta blisko 60 tysięcy złotych. No to bardzo dobra gratyfikacja, bardzo dobry prezent za zakupy w Galerii Katowickiej.
Fashion Week w Galerii Katowickiej dobiega końca. Ja żegnam się z Wami w imieniu własnym, a także Sandry Spałek. Do zobaczenia w Katowickiej TV.